Uuu, let's fucking go! Co to jest?
The project had to be under the radar.
Nowa broń! Pompa! Jaki to jest dobry feeling w ogóle strzelania z broni, kurwa. Metal Eden. I z tego co wiem, to jest, proszę bardzo, Deep Silver, Reikon Games. To są chyba Polacy, Reikon Games. No przecież Ruiner to jest polska gra. Metal Eden. Pełna adrenaliny strzelanka science fiction, zaawansowana jednostka, coś tam, coś tam zostaje wysłana na samobójczą misję, weź udział w cybernetycznej wojnie przeciwko siłom maszynom, bla, bla, bla.
Ble, ble, ble.
Nie, no Warsaw, Poland. No przecież, Waliców 11. Polska górą. Dobrze, czyli polska gierka, sprawdźmy. Zwykły, trudny, brutalny. Dajmy zwykły. W przyszłości ludzkość przemierza kosmos. Technologia rdzeni, która przechowuje cyfrową ludzką świadomość w bezpiecznych i kompaktowych jednostkach przechowywania psychiki, pozwala nam dotrzeć do odległych zakątków wszechświata. Przystąpiliśmy zatem do kolonizacji nowych światów. Ale nawet milion mil od Ziemi ludzie pozostają ludźmi. Misja 0. Enter. Dobra, jak to w ogóle klatkarz wygląda? 45, kurwa, tak 3, 7, zobaczymy już, jak będzie. O kurwa, jaka czułość w ogóle wyjebana w kosmos. No to się zgadza, bo jesteśmy w kosmosie, nie? Ale juchy, ty, dużo, fajnie. Mnie tak po prostu irytuje dzisiejszy gaming, że no nie da się grać w gry komputerowe bez DLSS-a. Wy to rozumiecie? Jaki to jest absurd? Nie da się grać w gry bez DLSS-a. Tak to nie powinno kurwa nigdy wyglądać. Zobaczymy, ile teraz. A zróbmy z DLSS-a na wysokich. Dobra, to jest 60.
Neutralized.
Nie, nie, ja mam... W takiej gierce dynamicznej spadki poniżej 60 będą bardzo widoczne. A, to jest taki zryw na shift, paliwo. No, a masz rację, bardziej przegrzewanie się, no. Peryferia. Tu się doczytują w ogóle miejscówki. Średnio to wygląda. Pchnięcie. Im niższy poziom twojego zdrowia, tym większa szansa na opuszczenie apteczek. Ale bardzo dużo inspiracji Doomem jest. Ale przyjemnie się strzela, powiem szczerze. Tylko kurwa, te dropy jakieś dziwne są.
Look at you.
Plecak odrzutowy, proszę bardzo.
I suggest haste. The situation is suboptimal.
A jak się fajnie ten zaczerwienił na lufie.
You need to find a defunct hyperunit. Piece by piece, assemble yourself back together. Try to make this run worthwhile.
Skan.
ISF Arsenal Depot breached. POC weaponry unlocked.
Nowa pukawka. Co to za slow-mo? Aha, prawy to jest modyfikacja, to nie ma przybliżania celownikiem. Aha, na C jest wybór. Dobra, a co tam było to drugie? Chuj wiem, nie wiem. Chuj ci wie.
Hyperunit in range.
This hyperunit was destroyed during the last run. Never a pleasant look, is it? A constant reminder of what we need to endure.
Establishing connection.
Plasma bars, nie wiem.
Core Ripper active. Hyperunit is mission go.
Bars, burst, plasma burst.
Well done, Asuka. Now you're complete.
Warning. ISC units inbound.
Bring these clowns to the ground. Unleash your hyperpower.
Oho, hyper power.
Rip their cores out. You know you want to.
Dobra, mamy jakąś tam broń. Zbliż się do wroga, aby wyrwać jego rdzeń. Wydobycie rdzenia zużywa energię, która ładuje się z czasem. Wciśnij E, aby wyrwać rdzeń. Naciśnij ponownie, aby nim rzucić. Rdzeń zada obrażenia obszarowe i spowoduje opuszczenie amunicji. Kurwa, ale czemu tak kratki spadają? Masakra, optymalizacja jest kiepściutka w tej gierce, już od razu to wam mówię, nie? Bardzo kiepściutka jest. Przypominam, że mam DLSS-a cały czas włączonego i gram na średnich. Zajebista muzyka. Fajnie, bardzo dynamiczna jest. Dużo krwi. Kup lepszy komputer.
Nie, powiem wam tak, ja wiem, że ja nie mam topowego komputera, no ale jeżeli ja jestem w stanie grać w Cyberpunka na wysokich, w Red Deada na wysokich, są gry, w których bez problemu jestem w stanie grać na wysokich, które wyglądają ładniej niż te gry obecne, a te obecne gry nie działają płynnie nawet na średnich z DLSS-em, to nie jest wina komputera, no kurwa, nie oszukujmy się. To jest po prostu chujowa optymalizacja.
New mission objective. Mission objective updated. Give 'em hell, Hyper.
O, skoki na ścianie.
Vertical run activated.
What we're doing is bigger than you and I, Aska.
Aska.
The road we walk is paved by those who shared this dream before.
Taki vibe trochę też Ghostrunnera daje, to bieganie po ścianach.
And even more.
Wyłączyłem już streama w tle.
I'm not going to lie to you. I despise delusive content above all.
Survival rating dropped to 0.554%.
As hard as I try to flex the muscles of my optimism, at this moment they feel a little bit atrophied.
Gdzie jest ten pasek, dzięki któremu ja widzę, czy ja mogę użyć tego rdzenia, czy nie?
Techno-hormone balance restored. Dopamine levels are nominal.
Oho, bosiwo jakieś. Wrogowie z zielonym pancerzem posiadają znacznie zwiększoną odporność na obrażenia od broni kinetycznych i nie można im wyrwać rdzenia, dopóki ich pancerz jest nienaruszony. Czyli muszę najpierw zniszczyć, okej.
Przytrzymaj E, aby spożyć rdzeń. Aktywuje super cios i przywróci super cios. No gdzie to super cios? Aha, F. Nie wiem, mnie zawsze w tych grach science fiction ten interfejs wkurwia. Nie wiem, po prostu ja nie mogę go rozczytać, ja nie wiem, gdzie co jest. Ma być futurystyczny. No, spożyję go. O, zeżarłem rdzeń. Teraz mogę super cios zadać.
I don't mean to discourage you. You are determined to do your best. So I suppose your best will have to suffice.
To jest za teksturka. To wygląda jak w blenderze zrobione, nie? I nie ma nałożonej tekstury jeszcze na te obiekty <laughs> trochę. Takie surowe. Ale generalnie to bardzo ładnie wygląda giera. Tak bez przyglądania się i oceniania takich z bliska rzeczy to... Czekaj, bo ja super cios mam naładowany chyba. Nie, powiem, jak oni nie ogarną optymalizacji w takiej dynamicznej gierce, to kiepsko to widzę. Co to w ogóle za efekt jest? Podczas ruchu naciśnij Shift, aby uskoczyć. Już to odkryłem na początku, nie? Jak się w kanibala chce bawić, to deforestyć.
I've been doing it for so long.
Ale tu jest kanibalizm futurystyczny, tak?
Sometimes it almost feels like I'm in a dream.
A ja właśnie takim chciałem.
A dream I cannot wake up from.
Oho, arenka. Arenki też mają taki doomowy vibe. Podobna nawet konstrukcja jest.
Second wave incoming.
Muzyki tutaj brakuje troszeczkę. Znaczy ona jest, ale mogłaby być... Albo się za późno włączyła po prostu. Kurde, ale te heady zajebiście siadają. Wow. Ale się tak z dupy odpalił ten cinematic, nie? Tak dziwnie. Mhm. O nie, jakieś latające, irytujące moby. Najgorszy typ przeciwnika. Umarłem. Kurde, ale ta gra świetnie wygląda, przecież kurde, naprawdę ona... Mimo że ja nie lubię tego settingu science fiction, to wydaje mi się, że ona świetnie wygląda. Te przejścia przecież teraz, brońki, przeciwnicy. Ogólnie jak te mapy wyglądają.
Second wave incoming.
Druga fala.
Third wave.
Nie do końca ogarniam, kiedy ja mogę ten rdzeń wyrwać, a kiedy nie mogę go wyrwać. Bo teraz...
Final wave incoming.
Kurwa. Za mały ładunek. Ale ładunek czego? Aha, czas odnowienia, dobra, widzę. Na środku ekranu jest jak byk napisane. O, gotowe, dobra. I teraz mogę wyciągnąć z każdego, tak? Dobra. Kurwa. Kurwa, gunplay jest zajebisty. Wiesz, ale wiecie, jakie to jest przyjemne? Jeez. Wow. Ale skurwol. To mi się rdzeń nie odnawia. W sensie. O, czas odnowienia 1, dobra. Zobacz, armor mu zdjąłem i faktycznie armor mu odpadł. Przegrzany.
Second wave incoming.
Nice, to jest naprawdę fajne. Fajnie to zrobione.
Third wave incoming.
Bardziej dynamiczną muzykę bym tutaj wrzucił. Osobiście. To by się jeszcze lepiej chciało rozpierdalać ich.
Ojej.
Final wave incoming.
Oho, jest i luj. Ała. Dobra, nice. Mamy tak. Przytrzymaj przycisk strzału alternatywnego, aby naładować potężny strzał laserowy. Koszt 3000. Albo użyj strzału alternatywnego, aby wycelować w ofiarę. O, kolimator. Następnie użyj strzału głównego, aby wystrzelić. No, celownik. Biorę pistola. Biorę pistol i biorę to. Nawet wygląd zmienił! Ale kozak. I uwaga, odblokowałem coś takiego. Wow.
Entering action zone.
Uuu, let's fucking go! Co to jest? Jak się tu strzela? Obrotówa! Ja się czuję normalnie teraz, jakbym miał znowu 5 lat i grał w Dooma pierwszego, nie? Czemu to się... Co się przegrzało, czy co się stało? Laserowy Gatling. On się ładuje. Zaraz umrę. To jest tam. Jaki młyn! Oj, spadłem.
Aha, bo to jest broń, to nie jest kolejny rodzaj broni, tylko to jest taka broń do podniesienia i można ją po prostu zużyć. Wtedy on ją odrzuca chyba wtedy. No. O kurde, o ja pierdolę.
Stupid for this stuff. Scared of losing their old ways.
O!
The project had to be finished, so to speak, under the radar.
Nowa broń! Pompa!
And now we need to save them from themselves.
Jaki to jest dobry feeling w ogóle strzelania z broni, kurwa. Wow, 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 wow.
Funnily enough,
Wymagane wyzwanie. Aha, żeby móc jeszcze w ogóle upgrade zrobić, trzeba mieć jakieś kille i wyzwanie na zabójstwa. Strzelba z możliwością strzału alternatywnego, która wzmacnia główny ogień wystrzału maksymalnie 3 razy. Użyj strzału alternatywnego, aby wystrzelić pocisk pełen ostrych, odbijających się strzałek. Wow. Aha, to tak jak chyba w Doomie było, że jeżeli wybrałem to ulepszenie, to mam upgrade'y tego ulepszenia tu. A jak wykupię to, to będę musiał zmieniać między tym alternatywnym strzałem, a tym. Nie, ale serio, w ogóle te takie platformy do wybijania postaci w górę, te bronie porozstawiane w takich miejscach, te armory, to taki naprawdę daje vibik trochę.
now get out there
To jest Doom plus Unreal Tournament i jeszcze do tego Ghostrunner. Kurwy, dobre to.
and shine.
Ja to dodaję do listy życzeń. Przecież to taki sztosik, ta giera, że koniec. Pierdolę, jestem naprawdę pod wrażeniem. Jestem miło zaskoczony. Wiecie, co jest niesamowite? Odkąd ogrywamy te demka, co jakiś czas sobie pobieramy demka różne, to się trafiają takie perełki dobre, takie po prostu sztosy, bo ja żyłem jakiś czas temu cały w takiej bańce i tylko widziałem te najgłośniejsze premiery, o których się mówiło, te triple A i po prostu miałem wrażenie, że ten gaming po prostu to już jest taki ściek, bo jest segment triple A-ów to pomału się robi taki ściek totalny, gdzie na gry się wydaje po 300 milionów, a wychodzą krapy, ale ten segment niżej, double A, to jest po prostu no totalny kosmos. Która to już jest gierka, która tak pozytywnie zaskakuje. To są gry po 170 zł, po 200 zł, a nie po chore 350 czy po 300 zł. Ja to dodaję do listy życzeń. Jasny gwint, świetna gierka, zajebisty soundtrack, fajnie to wygląda. Jedyne, nad czym bym popracował jeszcze, to ta optymalizacja, bo te dropy, tak to nie powinno wyglądać. Na pewno nie, nie? Ale kurwa, no to jest kozak boomershooter, jak cholera. Ale wiecie co, bo takie dodawanie do listy życzeń to też pomaga twórcom, wiecie? Mimo wszystko, że w to nie zagracie, ale bo na podstawie tej listy życzeń też Steam promuje te gierki na stronach, na sklepie, gdzieś je wyróżnia. Twórcy mniej więcej widzą, jakie zainteresowanie jest. Nawet jeżeli nie zagram, to do listy mogę dodać, nic mnie to nie kosztuje. A jeżeli to ma pomóc, tym bardziej, że to jest polskie studio z Warszawy, Polska górą, oczywiście trzeba wspierać. Najlepiej za darmo wspierać, jak się da. <laughs> No, także kurde, fajne to, fajne, fajne, fajne.